Witam serdecznie, moim gościem Paweł Kuźma, Ogropark.
Witam.
Paweł, im bliżej końca ligi, tym lepsza gra Ogroparku. Czym to jest spowodowane?
Spowodowane jest to tym, że całe życie, całe życie byliśmy na Orliku i ta hala nigdy nie była nam po drodze. No już kilka tych meczów siadło nam na tej hali. Dodatkowo nie ma co ukrywać, przyszedł Damian, który naprawdę nam z tyłu poukładał nas, tak naprawdę na nowo popatrzyliśmy na tą halę. Wiemy teraz, kto gdzie ma stać, kto ma co robić i on dzisiaj był takim motorem, dzięki któremu to się udało. No nie było też Artura dzisiaj, ale udało się na szczęście.
Pokonujecie Pabut. Czym dzisiaj w zasadzie, oprócz, tak jak wspomniałeś, kolegi, ale z perspektywy taktycznej?
Pabut jest bardzo podobną drużyną do nas, czyli grają mocno, twardo, nie odstawiają nogi. Dzisiaj każdy wiedział, co ma robić. Nie było przypadkowych ludzi na boisku. Mieliśmy w miarę mocny skład, każdy zrobił. Nie było słabego zawodnika dzisiaj, dlatego moim zdaniem wygraliśmy ten mecz.
Czy patrząc poprzez pryzmat tego, że dobiega końca LK Liga Futsalu, możecie być zadowoleni z obecnej gry?
Tak, powiem szczerze, no po pierwszych trzech meczach to w ciemno bym brał taką pozycję w tej dolnej tabeli, którą mamy teraz. Myślę, że ją utrzymamy i gramy do końca i na pewno jesteśmy zadowoleni. Jak na pierwszy raz to jest spoko.
To jest dobry prognozyk przed zbliżającą się Sufiks Ligą.
Tak, jeżeli chodzi o sufiks, no to tam mamy lepsze doświadczenie, więcej gramy, gramy już kilka lat między sobą, też niektórym osobom zdarzyło się zagrać tutaj u was, więc na Orliku będzie na pewno dużo lepiej. Hala była przetarciem, teraz Orlik organizujemy się na maksa.
Czy ta restauracja Nawojka z pierwszego roku to nie jest troszkę też takiego tutaj zespołu? Tam przynajmniej kilku zawodników, chyba ze trzy osoby grały.
Tak. Trzy osoby są z tamtego składu, ale teraz mamy powiedzmy taki skład z podwórka, znamy się od dziecka, tam było taka troszkę mieszanka, starsi, młodsi. Teraz jesteśmy ze szkoły, z klasy, z boiska, od samego początku graliśmy razem, więc to się nam lepiej klei teraz.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.